Poprawia się sytuacja na Odrze w Zachodniopomorskiem. Natlenienie rzeki wyraźnie wzrosło. Kluczowa jest pogoda, ochłodzenie i opady deszczu. Wiceminister infrastruktury Marek Gróbarczyk zapowiedział wdrożenie programu rewitalizacji Odry. Rząd podjął decyzję o przygotowaniu specjalnej ustawy w tej sprawie. Mateusz Burdziński.
Sytuacja z dnia na dzień jest coraz lepsza, ale cały czas nie jest ona jeszcze dobra. Co prawda z dnia na dzień jest mniej śniętych ryb wydobywanych z Odry, ale cały czas jest ich sporo, chociażby tutaj w Siadle Dolnym wędkarze zajmowali się dziś wyławianiem nawet dużych okazów, które padły z tego niedoboru tlenu w wodzie. Aby poprawić tę sytuację, są podejmowane działania takie jak napowietrzanie tej wody. To widać za moimi plecami, czyli pompy, które przetaczają tę wodę w sposób sztuczny, dostarczając tlen do wody. Tych pomp na Odrze w Zachodniopomorskiem działa trzydzieści jeden w siedmiu lokalizacjach. Tutaj to jest pięć pomp, trzy mniejsze i trzy pompy dużej wydajności. One mogą nawet na minutę przetaczać kilka tysięcy litrów wody, dostarczając właśnie w ten sposób tlen, ale to jest takie działanie punktowe, miejscowe. Do poprawy sytuacji jest potrzebna poprawa pogody. Korzystne warunki to jest właśnie niższa temperatura, opady deszczu, także wiatr. I te opady były poprzedniej nocy. Była także niższa niż w ostatnich dniach temperatura. Dzisiaj to było nieco ponad dwadzieścia stopni. Do tego podmuchy wiatru, które co prawda są z północy, ale poruszają tę stojącą wodę, wpływają na to, że ona się natlenia. Również od dziś te działania będą wspomagać aeratory, czyli takie urządzenia, które dostarczają w dużej ilości tlen do wody. Na ten moment jeszcze w kilku miejscach te wskaźniki są dużo poniżej minimum. To minimum to jest cztery miligramy tlenu na litr. To pozwala bytować organizmom żywym w wodzie. W kilku miejscach, chociażby w Radziszewie, to jest jeden i sześć dziesiątych miligrama. Cały czas w Szczecinie, przy moście Cłowym, przy moście Długim również te wartości są poniżej minimum, ale są już znacznie większe niż były wczoraj i przedwczoraj. To daje nadzieję na najbliższe dni. Wiele będzie zależało oczywiście od pogody, bo wysoka temperatura, która jest prognozowana za kilka dni, również będzie działała na niekorzyść, ale są tutaj nadzieje na to, że do tego czasu do Szczecina dotrze już z górnego biegu Odry ta natleniona woda, bo wiemy już, że w okolicy Widuchowej, gdzie w zeszłym tygodniu sytuacja była najgorsza, już wszystko wróciło do normy, niezależnie od tego, jak będzie się ta sytuacja zmieniała. Co najmniej do dwudziestego piątego sierpnia obowiązuje zakaz korzystania z wód Odry. To obejmuje zakaz kąpieli, zakaz wchodzenia do wody, zakaz wędkowania, łowienia ryb, a także spożywania ryb z Odry.
Nowe oczyszczalnie ścieków, poprawa retencji rzeki, skuteczniejszy monitoring i zaostrzona kontrola zrzutów ścieków to tylko niektóre z propozycji przedstawionych przez Ministerstwo Infrastruktury, które mają poprawić kondycję Odry. Znane są też kolejne wyniki badań, tym razem z Czech, które również wykluczyły obecność w wodzie między innymi rtęci. Jacek Gonera.
To szczegółowy i kompleksowy program dla Odry. Na rzece i w jej dopływach będą realizowane inwestycje poprawiające jej jakość. To przede wszystkim oczyszczalnie ścieków i wzmocnienie monitoringu.
Najważniejsze jest, aby zwiększyć zasoby dyspozycyjne tej rzeki, aby było więcej wody i aby między innymi także ryby miały odpowiednie środowisko do tego, aby żyć.
Dlatego tak ważne jest badanie i monitorowanie jakości wody. Okazuje się, że na siedemnaście tysięcy skontrolowanych upustów ściekowych wzdłuż polskich rzek blisko półtora tysiąca nie ma pozwolenia wodnoprawnego na odprowadzanie ścieków. Tylko przy Odrze Wody Polskie ujawniły blisko trzysta takich miejsc, do których nikt nie chce się przyznać.
Od tamtej pory oczywiście cały czas prowadzimy tutaj tą procedurę wyjaśniającą własność, skąd te, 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 te rury zostały poprowadzone. W pięćdziesięciu siedmiu przypadkach zgłosiliśmy już sprawę na policję.
Osobnym problemem są ścieki z dużych aglomeracji, szczególnie tam, gdzie nie ma kanalizacji, a są szamba. I właśnie ten problem ma rozwiązać przyjęta nowelizacja prawa wodnego.
Która porządkuje sprawy przede wszystkim aglomeracyjne, z drugiej strony nakłada kary, które do tej pory nie były nakładane poprzez samorządy na, na te właśnie jednostki, które zrzucają bez czy nie, nie odprowadzają ścieków do oczyszczalni ścieków.
W ramach Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków Komunalnych na inwestycje rząd przygotował trzynaście miliardów złotych. Te pieniądze trafią przede wszystkim do samorządów na rozbudowę kanalizacji. Osobnym punktem specustawy ma być systemowe zarybianie rzeki. Masowe śnięcie ryb miało najprawdopodobniej związek z zakwitem złotych alg. Mogło to być spowodowane niekontrolowanym zrzutem nieznanych substancji do Odry, wysokimi temperaturami i niskim stanem rzeki. Badania prowadzą między innymi naukowcy z Instytutu Rybactwa Śródlądowego w Olsztynie.
Pierwszy plan to jest e, ocenić wymiar e, zniszczenia, wymiar katastrofy, poznać dokładniej przyczyny. E, Następnym, następnym krokiem będzie stworzenie e, takiego bardzo długofalowego i krótkofalowego planu naprawy. I to planu bardzo zintegrowanego.
Specustawa ma regulować także odszkodowania, między innymi dla rybaków i branży turystycznej. Potwierdził to dziś po raz kolejny premier. Założenia mają zostać przedstawione na najbliższym posiedzeniu Sejmu.
Te rozwiązania finansowe są, w skrócie rzecz ujmując, tak skonstruowane, żeby w krótkim czasie do przedsiębiorców, którzy wykażą się pewną konkretną stratą finansową związaną z tą katastrofą ekologiczną, żeby można było im zrekompensować tę stratę.
Jacek Gonera, T V P trzy Szczecin.